I can't lie. I really, really want you to step outside. Meet me at the park. No, I can't lie. We don't have the time. Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play? It's gonna be a beautiful day. Why don't you come and play? Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play? It's gonna be a beautiful day. Why don't you come and play? I can see us running in the meadow, just you and me. It's already past dawn. Yes, I can see the perfect picture of what life should be.
Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play? I would like it if you'd stay. Why don't you come and play? It's gonna be a beautiful day. Beautiful day.
Proszę. Proszę bardzo. Aha, wszystkiego najlepszego w Dniu Dziecka.
No, dziękuję. Nawzajem, bo ty też jesteś jeszcze dzieckiem, bo jeszcze nie masz osiemnastu lat.
No, no tak, no. No ale mam nadzieję, że po osiemnastu też będzie. <laughs> Wszyscy jesteśmy dziećmi.
No tak, nawet na moi rodzice.
<laughs> O ludź.
O, ale poszło. Ale nas zmietli.
Nie. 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 Nie.
Dobra. Wbiję.
O, obronione, dobrze.
Pyk.
O!
O! I wygrywamy.
Dostaniesz tytuł M P M V P. Ci szczerze powiem.
Mm.
Super.
No i wygrywamy.
No i dobrze.
Dzięki.
Ja jeszcze nie zamierzam wracać do Irlandii. Już mam dosyć tam, co miałem.
Bo tam była duża pandemia, czy jak?
Nie, hańba i to wszystko po kolei. O, nice! Super.
No.
Nie, po prostu to było, jakby to powiedzieć, osiłki i to wszystko. Cyganie i to wszystko.
Pan chodził z pistoletem po ulicy, to antyterrorystów na niego wzywali.
Joć. Uff, dobrze.
O, był gol, był gol. Będzie gol, będzie gol. Jest!
Super. Powiem ci, że prawo, powiem ci tak szczerze, że jak, jak jesteś w Finlandii, to kurczę, nie jest.
No myślałam, że to będzie słupek walny.
Kurczę.
Ale mało zostało czasu.
Dobra, tobie odbijam. Proszę. Dobra.
Nie. To, to...
Jest!
Dobrze!
O, nie miałem dopalacza, mogłem podbić. Dobić, no ale ta i tak, i tak gol.
Przynajmniej blisko byłem tego.
To dobrze.
No.
O jest, mamy jeszcze szansę.
No mamy, mamy. Czekaj, teraz zostawiam to na, na prosto.
O, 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 o. No chodź, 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 podbita.
O. Dobrze.
Brawo!
Ale...
A, a, a.
Dobra. Spokojnie.
To jest dobrze. W szóstej klasie to byłem dobry jako bramkarz. Też jestem dobry. No tak, no.
No kurde, co jest?
Nie wiem, jakieś kurcze boty. Nie wiem, to żartuję akurat, żartowałem z tym. To jest tak. Ale pokażę mi to kurczę. Ale znowu będzie to...
Dobra, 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 dobra.
Lej!
Dobra, dobra!
E, nie wiem, kto dobił. Pewnie ten gościu. Bo mi nie zaliczyło.
Ja, ja to dobiłem akurat.
<laughs> Dobrze.
Tak bokiem w to wleciałem. Dobra, kurde.
No tak, no jest.
Co jest? Jak ja dawno Dominusem nie grałem, że zapomniałem, jak się gra Dominusem.
Nie! <laughs> A!
O nie.
Obrona.
Dobrze.
<laughs> No ja bronię.
On mnie rypnął ten typek. Jesteś? Aha. Pozdro!
Dobrze, dobrze.
Ty musisz kończyć?
Nie.
A ty już dzisiaj brałeś chemię? Rano czy jak?
Nie. W chemię to właśnie mam morfologię zrobić w środę i e, tego. Te, zobaczymy, będzie e, decyzja, czy będę.
No to życzę tobie powodzenia jutro, żebyś się, wiesz, żebyś nie pożygał.
Nie, to nie jest ta chemia.
A, ale i tak te chemie są niedobre. Raczej. Bo jeśli chodzi o jakieś chemię na przykład.
Zmienię, wiesz co, jakbyś zaczął chemię, to byś kurczę miał zmienione smaki. To ci, to ci jedno powiem. Smakowałoby ci wszystko.
No, zmieszane kubki smakowe.
No, to jest, to jest jeden minus. O!
Dobrze! Ale ładne, to była dobitka.
Mm, prawie. Co?
Masz platyna na tej grze Ratchet i Clank, nie? Bo widziałem tam chyba.
No tak.
No. Ja mam tam trzydzieści sześć procent dopiero na tej grze. Przy... Do... Jest!
Ho, ho! Ładnie nam idzie.
No.
Ale powiem ci, że to grałem w dzień w dzień, bo to było fajne.
No tak, to jest jakby ten robot plus ten kot, nie?
No, o, o. <laughs> Dawaj. A, nie masz dopalaczy?
Kurde, szkoda.
No nie mam, nie mam dopalaczy.
No,
No kurczę.
no niestety też nie mam dopalaczy.
A, dobrze, obroniłem się.
Dawaj, dawaj. Jest. Mam dogryweczkę.
No, do gry.
Teraz nie możemy przegrać po ośmiu sekundach.
<laughs> O, idź, idź. O, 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 o.
Pięknie, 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 pięknie.
No nie. Nie dadzą nam wygrać.
O, patrz, jedenaście sekund, nasz rekord.
<laughs> No tak.
Nie!
Mój, mój rekord osobisty to trzy minuty. Mieć taką dogrywkę.
Jest! Ale wyszło! Pięknie, pa, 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 teraz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jest!
Jest! Chociaż jedna rozgrywka wygrana. Kurczę.
No. A to tam to i tak wybijemy. Teraz no. Z dogrywką.
A.
Jest, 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 jest. Dobrze?
Dawaj. Dobrze?
Dobrze?
Jest.
Dobrze!
Dobrze.
Reaper tobie pomógł.
No. No, super. Jest okej.
Nie, są też y, chyba w innym. Są gdzieś tak jak w Wielkiej Brytanii są dolary.
E, akurat nie, pounds.
A no faktycznie.
Wow!
Wow, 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 wow. A ja myślałam, że to, to obraz pewnie będzie.
Dobrze, kurczę, trafią. Porządnie.
No to mamy remis.
<laughs>
Zostawiam. Czekaj, wkraczam do gry, chyba że chcesz się zamienić, a teraz ja idę na to.
Nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie szło.
Dobra. Idzie jakoś tak.
Jestem.
Daj, dobrze!
No, na mnie to możesz liczyć.
Wchodź, wchodź.
Co się dzieje?
No ja bronię.
Dobra, dobra. Y, pyk!
Gol.
Jest!
Rozgrzałem się. To widać. Ale super. Bramka wow.